Kurwa, kto taki? No!
Ratuję ci dupka, to co? Odwdzięczę?
O!
Mam strzelać, czy mam nie strzelać? Już nie wiem.
Tyle mi zostało. Kupiłem sobie kamizelkę, karabin, koniec.
Need money. I need some dosh.
Już dałem 6 dolców komuś.
Masz.
Chuj ci w cyce za nim z tym swoim... Chodź. Już dobrze. Dziękuję.
Spawać.
Zaraz się zaspawam.
Tego typa zaspawajmy, co?
O, właśnie, trolujmy go.
Patrz, został. <laughs> Lamps pomógł.
On myśli, że go chronimy.
<laughs>
Czekajcie, bo przejdzie drugą stroną. Kurwa. A nie, dobrze, niech tam siedzi. Spawajcie, ja będę chronił.
Ej.
Krzysiu.
What?
Zupa.
Jem zupę. Aha, mam zero pieniędzy i dlatego nie muszę dawać żadnym żebrakom.
Bo sam jesteś jeden z nich.
Faktycznie. Do you have any change? Change?
<laughs> Poczekaj, poczekaj, podejdź.
Any change? Change? Have any change?
Podejdź to.
O! Change?
Tu żebrak jebany. Masz.
Change! Please! Oh! Change!
Lamps masz.
Change!
Oż ty me.
Tu leży, tu, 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 tu.
Any change, please?
Chuja.
Ej, poglądźcie mnie. O wiem.
Skupcie się.
No mam 258. Leczę Lamsa, mam 262.
A bo Ams ma publiczne ubezpieczenie, płaci ci NFZ.
A to okno jest zbagowane.
Tusk się wycwanił, stoi pod kątem i ciężko mi go będzie trafić.
Zgadzam się, że Tusk się wycwanił. O, zakrwawiona kołyska. O, nice. Kto, kurwa, swoją drogą, kto stawia kołyskę przy schodach?
Rodzice roku.
Ja jako support naprawdę zero amunicji tutaj wydaję, więc mógłbym równie dobrze tu zostać.
Po co? Ja muszę iść po ammo.
Trzymać drzwi.
Trzymać kredes.
<laughs> Dokładnie.
Kurwa.
To prawie tak jak wczoraj, kiedy zapomniałem ci powiedzieć, że masz gości z tyłu.
Zapomniał mi powiedzieć, bo najpierw mu strzeliłem w łeb z kuszy, a później zapomniał mi powiedzieć, że coś mnie atakuje.